Zadanie dotyczy prawdopodobieństwa warunkowego, więc od razu sobie zapiszmy wzór. Prawdopodobieństwo zdarzenia A pod warunkiem, że zajdzie zdarzenie B, jest równe prawdopodobieństwu A część wspólna z B podzielić przez prawdopodobieństwo zdarzenia B. Tutaj obok, jak widzisz, w tym miejscu opisałem oba zdarzenia. Pierwsze zdarzenie polega na tym, że wyjmujemy paczkę herbaty owocowej, a drugie zdarzenie polega na tym, że wyjmujemy paczkę wyprodukowaną w Cejlonie. Ok, to może to B sobie zaznaczę takim kolorem. I teraz popatrzmy na zdarzenie A. Wyjmujemy paczkę herbaty owocowej, czyli mamy tak, cztery możliwości wyjęcia takiej paczki wyprodukowanej na Cejlonie i trzy możliwości wyjęcia takiej paczki wyprodukowanej w Chinach. Natomiast jeżeli chcemy wyjąć paczkę wyprodukowaną w Cejlonie, no to mamy 12 możliwości, 4 lub jedną możliwość, czyli łącznie takich zdarzeń pasujących do zdarzenia B jest 17. I tu od razu sobie może pod spodem zapiszmy, że moc zdarzenia B równa się 17. Ok. I teraz policzymy prawdopodobieństwo tego zdarzenia. To znaczy, musielibyśmy podzielić moc zdarzenia B przez moc omegi, czyli przez wszystkie możliwości wylosowania jednego pudełka z herbatą. No więc moc zdarzenia B równa się 17, natomiast moc omegi jest równa 30, no bo tyle mamy paczek herbaty w tym pudełku, czyli 17 trzydziestych. Ok. Takie jest prawdopodobieństwo tego zdarzenia. A teraz spróbujmy wyznaczyć prawdopodobieństwo zdarzenia A część wspólna z B. No to zwróć uwagę, że tutaj już pokazuję, w tym miejscu nałożyły nam się dwa kolory, czyli to zdarzenie A część wspólna z B polega na tym, że wyjmujemy paczkę herbaty owocowej wyprodukowanej w Cejlonie. No i tutaj mamy cztery możliwości. Więc prawdopodobieństwo A część wspólna z B to się równa moc zdarzenia A część wspólna z B podzielić przez moc omegi. To się równa 4 trzydzieste. Skracamy ułamek przez 2 i otrzymujemy 2 piętnaste.
Ok, i teraz wracamy do wzoru na prawdopodobieństwo warunkowe i podstawiamy to, co policzyliśmy pod spodem. Czyli wstawiamy tak, 2 piętnaste u góry, na dole 7 trzydziestych. No tutaj mamy dzielenie ułamków. Takie dzielenie zamieniamy na mnożenie przez odwrotność, czyli zapiszę 2 piętnaste razy 30 siedemnastych. To się równa, skróćmy tutaj ładnie 15, 30 przez 15 i zostanie nam 4 siedemnaste. No i mamy policzony pierwszy przykład. Tutaj jest odpowiedź.